Jesteśmy na Nałkowskiej 7 i jedziemy tą Ale mam ochotę zaraz kopnąć tą windę. Jedziemy windą na Nałkowskiej 7. To jest ta słynna osiedlówka, która nas zacięła kiedyś.
Hamowanie miała ostre. Oby odjechała. O kur. O kur.
Co się stało?
Zacięła się winda.
Serio?
No.
Czekaj, kliknij jakieś inne. Nie inne.
Kur. O ja pierdolę. Ej, co teraz? Ludziska, patrzcie, co się odpieprzyło teraz.
Musimy zadzwonić do konserwatora.
No, dzwonimy do konserwatora.
3 lata temu się w niej zacięliśmy. No ale widać, jeździ do teraz. No właśnie, usunęli stąd ten gumolit, co to był. Teraz jest normalna podłoga. Zjeżdżamy na dół, nie wychodząc, bo zaś nas coś złapie. To jest drugie podejście do nagrania. No i to na tyle.